W Muzeum Przyrody w Drozdowie została otwarta wystawa fotografii przygotowana przez fotografików z Łomży i Białegostoku.
My promujemy to, co jest w naszym regionie najpiękniejsze i najwartościowsze. Zaprosiliśmy do współpracy Klub Fotografii Artystycznej NURT, skupiający łomżyńskich fotografików. Pozwolą Państwo, że wymienię Zbigniewa Ciborowskiego, Wojtka Surawskiego, Stanisława Zeszuta. Wystawa, która będzie prezentowana w muzeum, również zawiera pracę takich sław fotograficznych jak Wiktor Wołkow czy Anna Worowska.
Gościem specjalnym wernisażu wystawy fotografii był Wiktor Wołkow.
Narew jest jedną z głównych moich rzek. No w końcu udało mi się zrobić chyba dobry album o Narwi, no ale jestem w zasadzie co roku, a wiem, 1/10, 1/20, w każdym razie bardzo dużo czasu spędzam nad Narwią. Na moich oczach ta najciekawsza Narew zginęła, to znaczy ten odcinek do Tykocina, od Żółtek do Tykocina, bo jeszcze chodziłem i fotografowałem prawdziwą Narew, no i została skanalizowana. Nawet miałem udział i walczyłem przeciwko meliorantom. Oczywiście to była walka z wiatrakami.
Anna Worowska w swoich fotografiach zaprezentowała teatr przyrody z grą świateł, bogactwem roślin i zwierząt.
Przyroda jest taka, że podlega temu prawu powtarzalności, rytmom pór roku, dnia i tak dalej, ale tak szczerze mówiąc, to wiadomo, że takiego samego zdjęcia się codziennie nie zrobi. Także tematów jest bardzo dużo.
Główne zainteresowania fotografików klubu Nurt od zawsze związane są z niepowtarzalnym klimatem i przyrodą naszego regionu, powiedział Zbigniew Ciborowski.
Współpracę z Drozdowem to myśmy mieli właściwie od samego początku, bo tutaj już wiele lat temu były takie wystawy, może już nie klubu fotograficznego, fotografii Nurt, tylko Towarzystwa Fotograficznego. Były wystawy na wolnym powietrzu i wiele takich imprez było, o czym zaproszeni nawet z zewnątrz fotograficy pamiętają. Natomiast teraz jakby w naturalny sposób się synchronizowały nasze zainteresowania klubu Nurt, zainteresowania przyrodą, pejzażem, no Narwią obowiązkowo, z tym, co robi Muzeum w Drozdowie. W naturalny sposób ta współpraca zrealizowała się w formie tejże wystawy, która mam nadzieję, że pokaże różne spojrzenia na tę samą rzekę.
W fotografiach Wojciecha Surawskiego rzeka i jej okolice są wspaniałym, życzliwym światem ludzi i zwierząt.
Przez Narew w trzech bodajże miejscach krowy, które wracają z pastwisk albo tam się udają rano, przepływają przez rzekę, bo nie ma innego dojścia, nie? I to mamy tutaj Czarnocin, Wiznę i bodajże Niwkowo.
I te zdjęcia moje akurat są z Czarnocina. W Wiźnie ostatnio zrobiło się tak, że podobno jest bardzo ciężko podejść do fotografowania. Jest taki bardzo wąski wjazd i jak tam te krowy idą, to wtedy nie ma gdzie uciec. Trzeba albo przed nimi zrobić, albo gdzieś z boku już się nie daje i trzeba uciekać.
Stanisław Zeszut oczarowanie Narwią przeżył już na początku po sprowadzeniu się do Łomży.
Uważam, że Narew jest królową północnej, wschodniej części Polski, jest królową. Biebrza jest tylko księżniczką, kapryśną, natomiast Narew jest dumną rzeką, krętą, ma meandry i narzuca swój własny rytm w stosunku do Biebrzy, bo przybór wody w Narwi powoduje szybszy przybór w rzece Biebrzy. Mieszkam 30 lat w Łomży i kiedy przyjechałem pierwszy raz do Łomży i zwiedzałem sobie okolice, będąc na rybach, kolega mnie zaprosił na bonę. Na wschód słońca, to było 3 rano. Kiedy byśmy dotarli do miejsca wędkowania, zobaczyłem wschód słońca. Był to piękny wschód słońca, meandry rzeki Narwi. Po prostu zostałem zauroczony. Usiadłem, siedziałem prawie 20, ponad 20 minut i się przyglądałem wschodzącemu słońcu nad Narwią i podziwiałem te zakręty, jaką jest piękną, wspaniałą rzeką. I nazwałem sobie, że jest królową. I uważam, że chyba godna jest być nazywaną królową rzeki północno-wschodniej części Polski.
Wystawa w Muzeum Przyrody w Drozdowie to kolejna prezentacja zorganizowana przez Klub Fotografii Nurt. Oprócz działalności wystawienniczej klub organizuje także spotkania szkoleniowe organizowane w Galerii pod Arkadami w Łomży.